Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na ciasteczka dla Mikołaja, które mogą przygotować dorośli, jak i dzieci. Jest to super zabawa. No i przede wszystkim ciasteczka są pyszne. Można dodać do nich rodzynki w czekoladzie, cukierki kolorowe, orzechy, migdały. To w zależności, co lubimy. Więc zapraszam Was do obejrzenia wideo. Składniki, które będą nam potrzebne do przygotowania ciasteczek, to pięćset gramów mąki pszennej, dwieście pięćdziesiąt gramów miękkiego masła, dwa jajka, dwieście gramów cukru pudru, jedna łyżeczka skórki z pomarańcza i jedna łyżeczka skórki z cytryny. I to wszystko. Więc zabieramy się do pracy. Mąkę oczywiście należy przesiać przez sito. Dodajemy dwa całe jajka. Dodajemy oczywiście cukier puder, masło. Masło może pokrójmy sobie w takie małe kawałki. Masło już dodane, wyparzona, wymyta pomarańcz. I teraz będę ścierać trochę skórki z pomarańcza i skórki z cytryny. Również jest wymyta, wyparzona. I teraz, kochani, należy to wszystko wyrobić. Można to zrobić ręcznie, zrobię to mikserem, robotem, żeby było szybciej. Teraz na koniec dodaję pół łyżeczki proszku do pieczenia i dalej wyrabiam. Wyrobione ciasto przekładamy na stół.
Takie ciasto możecie sobie zrobić dzień wcześniej i przechować w lodówce, a na następny dzień można robić. Ale my będziemy robić od razu. Pięknie ciasto pachnie pomarańczami i cytryną. I teraz rozwałkujemy. Przygotujcie sobie również blaszkę, na której będziecie kłaść te nasze Mikołajki. Na blaszkę połóżcie papier. Ja już sobie to przygotowałam. I teraz wykrawamy. Przekładamy na blaszkę. Ciastka mamy już zrobione. To teraz przygotowałam sobie orzechy i migdały, ale mogą być to również jakieś cukierki czy inne owoce suszone. I będę dodawała tutaj i delikatnie przyciskamy. Tak samo z orzechem, tylko tu zagnam te dwa ramiona. I tak będę robiła z każdym innym ciasteczkiem.
Gdy już zrobicie ciasteczka, wkładamy je teraz do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu stopni z funkcją góra-dół na środkową półkę na około dziesięć minut. A my w tym czasie możemy robić kolejne. No i słuchajcie, ciasteczka są już upieczone. Moje były tak około dziesięć do dwunastu minut, w zależności jak je rozwałkowałam. A teraz czas na, na ich udekorowanie. Więc bierzemy pisaki spożywcze. To jest super zabawa, wierzcie mi, dla dzieciaków. One uwielbiają to robić. Robimy, robimy oczka. Ciastka się bardzo szybko robi, więc dzieci zadowolone i dorośli też, bo do kawki oczywiście super smakują. To są takie kruche ciasteczka. A i robimy buźki. Słuchajcie, mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i wykorzystacie przepis w swoich domach. Jak widzicie, ja już mam tutaj udekorowane przez moje dzieci ciasteczka. Resztę jeszcze się piecze. Więc zapraszam Was serdecznie na ten przepis. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. No i zapraszam na kolejne moje filmiki.